Witajcie na moim pierwszym filmiku na YouTubie. Tak, brawo, w końcu się odważyłam, żeby nagrać. Jest to filmik o tym, jak odeszłam z pracy na etacie. Jest to filmik kierowany do dziewczyn, które są z branży beauty i myślą o tym, aby odejść z etatu, ale się boją, nie wiedzą jak, więc tutaj troszkę Wam o tym opowiedziałam, o moich odczuciach, także mam nadzieję, że ktoś jest w podobnej sytuacji i komuś pomoże ten filmik. Nazywam się Julia, możecie mnie kojarzyć spod nazwy BEAUTYBARTO. Jestem instruktorem stylizacji brwi oraz marketingu. Zapraszam Was na moje social media i zasubskrybujcie mój nowy kanał, zostawcie lajka, dajcie komentarz, aby mogła więcej tworzyć takich treści dla Was. Bez zbędnego przedłużenia zapraszam Was do oglądania, weźcie sobie coś do picia i posłuchajcie. Powiem Wam o moich takich początkach, jak to właśnie wszystko wyglądało, żeby może ktoś jest w podobnej sytuacji i po prostu myśli o tym, żeby zrezygnować z tej pracy na etacie, ale się boi, więc opowiem Wam taką moją trochę historię, jak to wyglądało u mnie. Wszystko zaczęło się od tego, że właśnie pracowałam w gastronomii i tam kazano mi iść do szkoły policealnej. Tam poszłam właśnie na swoje pierwsze szkolenie. I jakby od tego się po prostu wszystko zaczęło. Później jak już poszłam na swoje takie szkolenie bardziej profesjonalne, stwierdziłam, że jakby praca w gastronomii i stylizacja brwi trochę się ze sobą nie łączy, bo ja byłam bardzo, bardzo, ale to bardzo zmęczona po pracy i pracowałam na nocne też zmiany, bo pracowałam na różnych też eventach, weselach, komuniach, imprezy jakieś, no przeróżne dziwne rzeczy, też no jakby nie o tym. <laughs> Więc zaczęłam szukać pracy na recepcji, aby trochę mieć takiego większego luzu. No i faktycznie znalazłam taką pracę i w międzyczasie jeszcze poszłam na studia, bo już stwierdziłam, że dobra, że jak już idę w tym kierunku beauty, to już pójdę też na studia, na kosmetologię, ale z racji tego, że pracowałam na tej recepcji i pracowałam właśnie w klinice medycyny estetycznej, gdzie to bardzo mnie interesowało, to ja bardzo chciałam też się jakby na tym skupić, żeby jak najwięcej wyciągnąć z tej pracy, bo łączyłam to ze swoją też przyszłością. Dla mnie stylizacja brwi była bardzo tak dodatkowa i nie do końca wiedziałam, czy na pewno tylko będę chciała robić stylizację brwi, czy iść bardziej w zabiegi. Ale jakby dalej szukałam klientek, szukałam modelek, aż w końcu zrezygnowałam z tej pracy. Zwolniłam się stamtąd i zaczęłam szukać pracy, gdzie już będę mogła typowo, typowo skupić się na jednej rzeczy, że A, bo jeszcze tak, bo pod koniec tamtej pracy to ja już miałam taki moment, że stwierdziłam, że ja chcę iść tą stylizację brwi, że ja chcę się z tego szkolić i że działam na 100%, że jakby w mojej głowie po prostu pojawił się plan, że ja idę w swoją działalność, bo jakby ja nigdy nie chciałam pracować u kogoś, więc powiedziałam, że no jak nie spróbuję teraz i nie otworzę działalności, bo wtedy właśnie otworzyłam też działalność, to nigdy się nie przekonam, czy warto. No i znalazłam sobie właśnie pracę, gdzie powiedziałam, że właśnie będę tak na pół etatu dodatkowo. I na początku faktycznie było to pół etatu, a z każdym miesiącem brałam coraz mniej godzin, bo faktycznie skupiałam się na swojej działalności już na 100%. Miałam dni wolne w tygodniu, więc je poświęcałam typowo na prowadzenie sociali. Bo to był taki moment, że przez to, że te sociale, tak się na nich skupiłam, to zauważyłam, że po prostu jest znaczna różnica tego, co się dzieje, że więcej jest klientek. Na początku 2025 roku pojawiła się w mojej głowie myśl, że ja w tym roku odejdę na pewno już z etatu i jakby idę już typowo w swoją działalność. Patrząc i porównując swoje osiągnięcia, które zdobyłam przez ten rok, bo uważam, że w pół roku bardzo dużo w moim życiu się zmieniło. Naprawdę jestem bardzo, bardzo dumna z siebie, jaką pracę wykonałam i co udało mi się osiągnąć, bo zwiększyłam znacznie sprzedaż i jestem z niej po prostu dumna. Więc stwierdziłam, że daję sobie czas do września, aby odejść z etatu. I wiedziałam, że mówiąc o tym w swojej głowie, no ja nie byłam gotowa, bo no okej, jeden miesiąc był fajny, fajnie mi się sprzedały szkolenia, szkolenia online, ale no dzisiejszy miesiąc jest zajebisty, a kolejny miesiąc może nie być już taki fajny, nie? Więc byłam bardzo taka niepewna w tym wszystkim i jakby dziś jestem dalej niepewna, ale na pewno pojawiła się u mnie większa pewność siebie i determinacja, że no za wszelką cenę po prostu co by się nie działo, musi się udać, więc jestem po prostu dobrych myśli i wiem, że jestem na dobrej drodze i że wszystko, co się dzieje, po prostu tak ma się dziać. Ja Wam pokażę. Zawiesiłam tutaj na swojej lodówce karteczkę, że wrzesień 2025, koniec pracy na etacie. To nie była decyzja spontaniczna, tylko to była decyzja zaplanowana, że po prostu wiedziałam, że ja nigdy nie będę na ten dzień gotowa i po prostu powiedziałam, że idę w to. Idę w to i zobaczymy, co się będzie działo. Jesteśmy młodzi i mamy całe życie jeszcze przed sobą. Życie jest po prostu za krótkie, żeby myśleć o tym, że a co będzie, a co będzie. I takie gdybanie ciągłe mnie bardzo blokowało, bo przez tak naprawdę 2 lata nie zrobiłam nic, odkąd zaczęłam stylizację brwi, a dopiero, tak jak mówię, no już mamy sierpień, wrzesień już prawie, więc powiedzmy, że w te 8 miesięcy zrobiłam więcej niż w 2 lata. To wychodzi z tego, że byłam bardzo, ale to bardzo zdeterminowana i wiedziałam, jaki jest mój cel. Obrałam sobie cel i ja do niego dążyłam. Więc myślę, że udało mi się zrealizować to, co chciałam i idę wyżej, bo no na tym się nie zatrzymuję, a idę dalej. Da się pogodzić pracę z etatem i nie uważam, że to jest coś złego, bo ja tak bardzo długo pracowałam, tylko że ja nie potrafiłam odnaleźć siebie i nie wiedziałam, czego ja tak naprawdę chcę. Więc jeżeli pracujecie na etacie, to nie bójcie się zaczynać tymi małymi krokami, że przyjmujecie w domu modelki, bo nie ma w tym nic złego i każdy tak właśnie zaczynał od małych kroków, że zaczynał pracę na etacie i łączył to z pracą swoją, czyli jako stylistki, i zaczynał też w domu, w cichym kącie, żeby gdzieś tam próbować i ćwiczyć. A dodatkowo prowadzenie swoich sociali naprawdę bardzo dużo zmienia. W momencie, gdy stałam się regularna i przestałam wrzucać to, co mi się podoba, tylko to, co faktycznie wpływa na sprzedaż, to zmieniło się to diametralnie i gdzieś tam tych wiadomości u mnie zaczęło się pojawiać coraz więcej i zainteresowanie, zaangażowanie na moim koncie zrobiło się coraz większe. Co ja zawsze powtarzam na swoich szkoleniach do moich kursantek, to żeby się nigdy nie porównywały z dziewczynami, które widzą na Instagramie, bo często nie pokazujemy tego prawdziwego życia, tylko jest to wyidealizowane, bo jednak gdzieś tam to się wtedy lepiej klika, jak jest wszystko estetyczne, ładne, beżowe. Jest to ładny, spójny Instagram ze sobą i jest to normalne, że takie rzeczy wrzucamy, bo po prostu na tym polega też, że Instagram też tak działa, ale Jestem też za tym i gdzieś tam coraz bardziej się do tego przekonuję, żeby pokazywać te realia, jak to wygląda, że jest przy tym płacz, jest przy tym po prostu cierpienie, że Boże, co ja narobiłam, po co mi była ta działalność, bo ja miałam wiele takich sytuacji, gdzie po prostu chciałam rzucić tym wszystkim, bo uznałam, że się do tego nie nadaje i że sobie nie dam rady. Więc naprawdę uwierzcie mi, jeżeli czujecie, że to jest dla Was, to idźcie w to. Nie bójcie się. Jeżeli Wy nie spróbujecie, to się nigdy nie dowiecie. I naprawdę to, że wy godzicie to z pracą na etacie i nie czujecie, że to jest Wasz moment, to jest to naprawdę w porządku. Nie, jeżeli nie czujecie tak w 100%, że dobra, mam dwie klientki, no to jakby jak ja mam odejść z tego etatu? No jakby to nie jest w ogóle realne. W momencie, kiedy widzicie, że gdzieś tam coraz więcej jest zapisów, że jest większe zainteresowanie na Waszych socialach, że przychodzą z polecenia, to już powinno być dla Was takie światełko w tunelu, że może kurczę, to jest to i faktycznie może zrezygnuję z tego etatu, żeby się skupić na tym na 100%, bo tak jak ja Wam mówię, ja dalej nie jestem w 100% pewna, czy ja dobrze robię i czy ja dam radę, ale po prostu czuję, że to jest ten moment i jak nie dziś, to nigdy, po prostu. Więc jest to mój pierwszy taki filmik na tym kanale, więc mam nadzieję, że Wam się spodobał i że Was nie zanudziłam moim gadaniem. Jeżeli byście miały jakieś pytania, napiszcie w komentarzu koniecznie. Podzielcie się w ogóle swoimi odczuciami, czy jesteście na etapie, gdzie dopiero zaczynacie, czy jesteście na etapie, gdzie myślicie o tym, żeby odejść z etatu. Zostawcie lajka, zasubskrybuj mój kanał. No i pewnie do zobaczenia.